Dziś przyjrzymy się wartości automatyzacji kwalifikacji leadów. Ten przypadek akurat opiera się na prostym fakcie. Firmy, które dobrze się promują, szybko zaczynają otrzymywać ogromną liczbę zapytań, z których wiele nie jest dobrym dopasowaniem do ich oferty. Wyobraź sobie sytuację. Ktoś kontaktuje się z Twoją firmą, ale nie spełnia kryteriów kwalifikacyjnych. Może jest zbyt małym podmiotem albo działa w branży, której nie obsługujesz. Oczywiście nie chcesz marnować czasu na rozmowy telefoniczne czy dalsze działania z takimi leadami. Proces badania nowego leada i podejmowania decyzji, czy warto umówić się na rozmowę, nazywamy kwalifikacją i właśnie to zamierzamy dziś zautomatyzować. Dobra, słowo wstępu za nami, zaczynamy. Zanim przejdziemy do technicznej części, zastanówmy się nad wartością takiej automatyzacji. Tradycyjnie firmy mają dwie opcje: płacić pracownikom za ręczną kwalifikację leadów i przeglądanie każdego z nich. Stosować reguły filtrowania, które mogą eliminować potencjalnie wartościowe leady. W pierwszym przypadku marnujemy czas i pieniądze. W drugim potencjalnie zostawiamy pieniądze na stole, ponieważ proste reguły nie zawsze dostrzegają pełnego potencjału leada. Automatyzacja, którą dziś zbudujemy, działa na innym poziomie. Agent A I natychmiast kwalifikuje leady i uruchamia odpowiednie działania. Dla kwalifikujących się leadów przekazuje informacje zespołowi sprzedaży. Dla niekwalifikujących się wysyła uprzejmą wiadomość z informacją, że nie jesteśmy w stanie pomóc. Spójrzmy na cały proces, który zamierzamy zautomatyzować. Lead wypełnia formularz kontaktowy. System uruchamia badanie firmy poprzez nasze narzędzie. Agent A I analizuje dane z formularza oraz wyniki badania. Agent podejmuje decyzję o kwalifikacji leada na podstawie określonych kryteriów. Jeśli lead jest zakwalifikowany, informacje są przekazywane do osobnego workflow, gdzie lead jest klasyfikowany jako klient SaaS lub agencja i odpowiedni zespół sprzedaży otrzymuje powiadomienie. Jeśli lead nie kwalifikuje się, system automatycznie wysyła e-mail z podziękowaniem za zainteresowanie. Cała ta automatyzacja będzie zbudowana na platformie N osiem N. Pamiętaj, że w opisie do tego filmu znajdziesz gotowy szablon, który możesz zaimportować. Jednak najlepiej będzie, jak przejdziemy przez cały proces budowy krok po kroku, żebyś zrozumiał, jak to wszystko działa. Naszym pierwszym krokiem jest stworzenie formularza, który będzie zbierał dane od potencjalnych klientów. Wybieramy trigger form, on new form submission. Dodajemy następujące pola. Nazywamy nasz formularz na przykład Współpraca z nami. Imię wymagane. Adres e-mail. Wymagane przełączamy na element typu e-mail. Informacja o zapytaniu, na przykład w czym możemy Ci pomóc.
Teraz przetestujmy nasz formularz, klikając Test Step. Możemy wypełnić dane testowe i zobaczyć, jak wyglądają wyniki. Strona internetowa firmy, wymagane. Podajemy placeholder w celu testu, na przykład stronę O L X. Świetnie. Formularz działa poprawnie i otrzymujemy wszystkie informacje, których potrzebujemy. Kolejnym krokiem jest zbadanie firmy na podstawie adresu U R L, który otrzymaliśmy w formularzu. Skorzystamy z narzędzia Relevance, które potrafi analizować informacje ze strony internetowej. Oczywiście możemy to zrobić na kilka sposobów, na przykład użyć agenta M C P i narzędzia Firecrawl, użyć H T T P request w samym N osiem N i parsowania H T M L oraz innych zewnętrznych A P I. Wybrałem Relevance z prostego powodu, że ma opcję budowania innych narzędzi w locie. Wbudowane modele L L M, a całość tworzymy wpisaniem promptu. Dodatkowo jest darmowe dla dziesięciu analiz dziennie według moich obliczeń, czyli na początek darmowy pakiet powinien starczyć na potrzeby testowania. Poza tym lubię testować różne narzędzia dostępne na rynku. Wracając do naszego workflow. Dodaj nowy krok typu H T T P request. Wprowadź U R L A P I Relevance A I lub U R L Twojej wybranej metody. Ustaw metodę na post. Pamiętaj, że musimy także skonfigurować parametr body w formacie JSON, aby przekazać U R L firmy z naszego formularza. Zwróć uwagę, że używamy tutaj wyrażenia, które pobiera adres U R L z poprzedniego kroku formularza. Jest to kluczowy element łączenia różnych kroków w naszym workflow. Teraz przetestujmy ten krok, aby upewnić się, że otrzymujemy prawidłowe informacje o firmie. Doskonale. Otrzymaliśmy podsumowanie działalności firmy, które będzie podstawą do dalszej analizy. Teraz przechodzimy do najciekawszej części konfiguracji agenta A I, który będzie podejmował decyzję o kwalifikacji leadów. Agent A I to serce naszej automatyzacji. To właśnie on analizuje dane z formularza oraz wyniki badania firmy, a następnie podejmuje inteligentne decyzje. W naszym przepływie agent działa jak mózg całego procesu, używając modelu językowego do analizy danych i wywołania odpowiednich narzędzi na podstawie swojej oceny. Przy wyborze modelu językowego dla naszego agenta mamy kilka opcji. W prawym górnym rogu znajdziecie link do mojego innego filmu, w którym szczegółowo pokazuję, jak skonfigurować różne modele językowe. W tym przypadku wybieramy OpenAI jako sprawdzone i dostępne rozwiązanie oraz model G P T cztery mini.
Wybieramy teraz narzędzie Execute Workflow, czyli uruchom przepływ. To narzędzie pozwala agentowi wywołać drugi przepływ, który będzie zajmował się dalszą klasyfikacją i obsługą leadów, które przeszły pierwszy etap kwalifikacji. Jest to potężna funkcjonalność, ponieważ pozwala łączyć różne przepływy i tworzyć złożone procesy automatyzacji. Wybieramy kolejne narzędzie, tym razem Gmail. To narzędzie pozwala agentowi wysłać automatyczną odpowiedź do leadów, które nie spełniają naszych kryteriów kwalifikacyjnych. Dzięki temu każdy potencjalny klient otrzymuje profesjonalną odpowiedź, nawet jeśli nie możemy z nim współpracować, co buduje pozytywny wizerunek firmy. Na tym etapie mamy już większość infrastruktury potrzebnej do automatycznej kwalifikacji leadów. Agent będzie analizował dane z formularza oraz wyniki badania firmy, a następnie, w zależności od wyniku analizy, albo przekaże lead do dalszego workflow, albo wyśle automatyczną odpowiedź odmowną. Teraz czas na konfigurację promptu, który dostarczy agentowi wszystkich potrzebnych instrukcji oraz na stworzenie drugiego workflow, który będzie obsługiwał zakwalifikowane leady. To, co właśnie zrobiliśmy, to wykorzystanie modelu językowego L L M, aby wygenerować dla nas profesjonalną treść e-maila dla niezakwalifikowanych leadów. Zamiast samodzielnie redagować taki tekst, mogliśmy po prostu poprosić A I o napisanie uprzejmej wiadomości odrzucającej, która wyjaśnia, że skupiamy się na współpracy z platformami marketplace i serwisami ogłoszeniowymi. Następnie wystarczyło skopiować wygenerowaną treść i wkleić ją do konfiguracji narzędzia Gmail. W prawym górnym rogu ekranu znajdziecie link do mojego innego filmu, w którym szczegółowo pokazuję, jak skonfigurować poświadczenia do konta Gmail. Jest to istotny krok, który wymaga dodania odpowiednich uprawnień. Teraz, gdy mamy już skonfigurowanego agenta, który może kwalifikować leady, potrzebujemy stworzyć osobny workflow, który będzie obsługiwał zakwalifikowane leady. To jest bardzo fajny aspekt budowania automatyzacji w naszym narzędziu. Możemy tworzyć oddzielne przepływy i łączyć je ze sobą, co pozwala na budowę bardziej złożonych i modułowych systemów. Ten drugi przepływ będzie uruchamiany tylko wtedy, gdy lead zostanie zakwalifikowany przez naszego agenta i będzie miał dwa główne zadania. Dalszą klasyfikację leada, czy jest to platforma marketplace typu Allegro, czy serwis ogłoszeniowy jak O L X w tym przypadku. Oczywiście ty kwalifikujesz według swoich potrzeb, oraz powiadomienie odpowiedniego zespołu sprzedaży. Dzięki temu każdy lead trafi dokładnie tam, gdzie powinien, bez żadnego ręcznego sortowania czy przekazywania. Wróćmy więc do panelu głównego N osiem N i stwórzmy nowy workflow od podstaw. Kliknij Create Workflow. Wybierz trigger When Executed by Another Workflow i nadajmy opis, na przykład nazwa leada. Na razie zostawiamy w takiej postaci. Nadaj nazwę, w moim przypadku zakwalifikowany lead.
Przy okazji nazwijmy poprawnie nasz poprzedni przepływ jako agent kwalifikujący leady. Teraz skonfigurujmy pola wejściowe. Użyj tego narzędzia, jeżeli lead jest zakwalifikowany według naszych kryteriów. Input powinien wyglądać tak. Nazwa leada, e-mail leada, adres strony internetowej, krótki opis firmy. Pole, w czym możemy Ci pomóc? Wybieramy z listy zakwalifikowany lead. Ale oczywiście musimy uzupełnić brakujące pola w naszej drugiej automatyzacji. Dodajemy więc odpowiednio e-mail leada, adres strony internetowej, krótki opis firmy i pole, w czym możemy Ci pomóc. Robimy szybki test, żeby wszystko poprawnie nam się załadowało. Zapisujemy i wracamy do automatyzacji numer jeden. Robimy refresh i otrzymujemy nasze pola. Musimy zrobić teraz kolejny test. Uzupełniamy raz jeszcze nasz formularz. I teraz mamy brakujące dane, więc teraz przeciągamy odpowiednie pola z lewej strony w nasze zmapowane miejsca. Dla pola krótki opis firmy definiujemy przez nasz model i podajemy opis, na przykład krótkie podsumowanie, czym zajmuje się firma i w jakiej jest branży. Jeden, dwa zdania. Teraz musimy skonfigurować prompt dla naszego agenta, który określi jego zachowanie i kryteria podejmowania decyzji. Użyjmy czegoś takiego. Jesteś agentem kwalifikacji leadów. Twoim zadaniem jest analiza danych z formularza oraz wyników badania firmy, a następnie podjęcie decyzji, czy lead kwalifikuje się do współpracy z naszą firmą. Nasza firma specjalizuje się w usługach dla platform marketplace, na przykład Allegro, eBay, Amazon oraz serwisów ogłoszeniowych, na przykład O L X, Gumtree. Te platformy umożliwiają zamieszczanie i przeglądanie ogłoszeń online, handel elektroniczny lub oferują usługi reklamowe w internecie. Ze względu na specyfikę naszych rozwiązań współpracujemy wyłącznie z firmami tego typu. Twoim zadaniem jest określenie, czy lead jest odpowiednim kandydatem dla naszej firmy. Jeśli lead się kwalifikuje, jest platformą marketplace lub serwisem ogłoszeniowym, wywołaj narzędzie lead zakwalifikowany i przekaż informację o leadzie.
Jeśli lead nie kwalifikuje się, wywołaj narzędzie Gmail, aby wysłać e-mail z informacją, że nie możemy nawiązać współpracy. Oto informacje o leadzie do analizy. Przeciągamy odpowiednie pola z lewej strony, takie jak imię, adres e-mail, adres strony internetowej i tak dalej. Dodajemy też krótki opis firmy. Dobra, czas na test. Przetestujmy teraz naszego agenta, aby zobaczyć, czy prawidłowo analizuje informacje i podejmuje decyzje. Świetnie, agent poprawnie analizuje informacje i wywołuje odpowiednie narzędzie. Możemy zauważyć, że lead został zakwalifikowany prawidłowo na podstawie naszych wytycznych. Widzimy także, że został wysłany automatycznie e-mail z podziękowaniem za propozycję współpracy oraz zaproponowaniem dalszych kroków. Wszystko w schludnej i ładnej formie. Mamy także ładnie przygotowany krótki opis firmy zgodnie z naszymi wytycznymi. Póki co wszystko pięknie działa. Teraz musimy dodać krok analizy, który będzie klasyfikował nasze leady na dwie kategorie: platformy marketplace oraz serwisy ogłoszeniowe. Załóżmy, że w naszej firmie mamy dwa wyspecjalizowane działy. Dział integracji z marketplace zajmuje się obsługą platform takich jak Allegro, Amazon czy eBay. Dział obsługi serwisów ogłoszeniowych specjalizuje się we współpracy z platformami takimi jak O L X, Gumtree czy na przykład sprzedajemy kropka p l. Dodajmy więc krok analizy, który pomoże nam automatycznie kierować leady do odpowiedniego działu. Dodaj krok OpenAI. Wybierz Message e-model oraz model G P T cztery mini.
Skonfiguruj prompt. Nasz prompt to: mamy nowy lead przychodzący, który musimy sklasyfikować jako platformę marketplace lub serwis ogłoszeniowy. Oto informacje o leadzie. Tutaj wklejamy informacje o leadzie z lewej strony. Ogólnie nasz prompt mówi, że jeżeli firma to platforma marketplace, to narzędzie ma zwracać słowo marketplace. A jeżeli firma to serwis ogłoszeniowy, to narzędzie ma zwracać słowo ogłoszenia. Na tym etapie dodalibyśmy routing, który kierowałby leady do odpowiednich działów w naszej firmie. Pokażę Wam tylko ogólną koncepcję, jakby to wyglądało. W skrócie skonfigurowałem węzeł if, który sprawdza, czy odpowiedź zawiera słowo marketplace. Jeśli tak, wysyłany jest e-mail do naszego przykładowego działu marketplace w naszej przykładowej firmie Firmax. W przeciwnym wypadku, gdy model zwraca ogłoszenia, lead jest kierowany do działu ogłoszenia. Dla obu przypadków należy przygotować węzły Gmail z odpowiednimi szablonami wiadomości. Należy pamiętać, że w rzeczywistym wdrożeniu oczywiście zmienimy te wartości na prawdziwe adresy e-mail i dostosujemy treść wiadomości do specyfiki naszej organizacji. I to wszystko. Stworzyliśmy kompletny system automatycznej kwalifikacji leadów, który zbiera informacje od potencjalnych klientów poprzez formularz. Analizuje ich firmę za pomocą sztucznej inteligencji. Decyduje, czy lead kwalifikuje się do współpracy. Kieruje zakwalifikowane leady do odpowiednich działów, jeżeli masz w firmie takie działy. Wysyła automatyczne odpowiedzi do niezakwalifikowanych leadów. Dzięki temu rozwiązaniu oszczędzamy ogromną ilość czasu i zapewniamy, że każdy lead jest obsługiwany szybko i profesjonalnie. Co więcej, możesz dostosować kryteria kwalifikacji i odpowiedzi do własnych potrzeb biznesowych. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści o automatyzacji i A I w biznesie. Zapraszam Cię również do zapisania się na mój newsletter, gdzie co tydzień publikuję najświeższe wiadomości ze świata A I. W opisie znajdziesz link, a także wszystkie pomocne materiały do tego filmu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.